Krzyż, przed którym się teraz znajdujesz, ma już ponad 100 lat. W czasie II wojny światowej pewna rodzina modliła się przed nim o ocalenie swojej rodziny. Wszyscy wrócili do domu. Codzienna adoracja krzyża, choćby przez parę minut, bardzo umacnia. Umacnia ufność, umacnia nadzieję, umacnia miłość, umacnia pokorę i obdarza mądrością. To właśnie Jezus czyni takie dary. Prócz tego uzdrawia duchowo, fizycznie, przemienia nasze życie, ciągle troszcząc się o umocnienie nas, pogubionych owieczek, bo chce naszego szczęścia i doczesnego, i wiecznego. Chcę Cię pobłogosławić tym krzyżem, ale proszę Cię najpierw chwilę ze mną adoruj Jezusa. On pragnie Twojej obecności. Chcę, abyś spojrzał na Niego z miłością, wdzięcznością za to, co uczynił na Golgocie. Tam nie moglibyśmy być, ale możemy być teraz tutaj. I patrząc na ten krzyż z miłością, wdzięcznością, już zyskujemy Boże błogosławieństwo. Więc proszę Cię teraz usiądź wygodnie. Popatrz na Jezusa na tym krzyżu i adoruj razem ze mną. Jezu, wielbię Cię w Twojej męce. Jezu, wielbię Cię w Twojej męce. Jezu, kocham Cię w Twojej męce. Jezu, kocham Cię w Twoich ranach. Jezu, kocham Cię w Twoim umęczonym ciele i w Twojej umęczonej duszy. Jezu, kocham Ciebie w Twoim przebitym sercu. Jezu, kocham Cię w Twoim umęczeniu i Twojej samotności krzyża. Kocham Cię, Jezu, w tej ofierze. Prawdziwy Boże i prawdziwy człowiecze. Oddaj Jezusowi teraz cały Twój dzień i wszystko to, z czym się zmagasz. Pozwól Mu działać. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.